Kolejna druga seria biegu na dystansie 400 metrów przez płotki mężczyzn. Oficjalne rezultaty pierwszego biegu: zwyciężył Michał Hulisz, MKL Toruń 52,68. Na drugim miejscu Adam Nistygacz, AZS Łódź 56,28. Trzeci na mecie Łukasz Tylak, OŚ AZS Poznań 57,33 i czwarty Patryk Sosnowski, AZS Łódź 57,58.
Do końca, Rafał, do końca! Dawaj, Rafał, jedzie! Teraz! Jedziesz, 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 trzymać, trzymać go!
Na torze szóstym Mateusz Lewandowski, MKLA Łęczyca, zwycięża w biegu drugim 55,89 na tablicy informacyjnej.